Cześć, ja jestem Zuku. Dzisiaj zajmiemy się nazwami miejsc na mapie de dust dwa. Zaczniemy sobie po stronie C T, jesteśmy na respie C T. W tym miejscu mamy ciemnie na C T i pójdziemy sobie na początek na A. Tutaj mamy długą, ta cała ulica to długa. Tutaj mamy spot auta, auta na longu. Tutaj mamy rampę na A. Tutaj mamy oczywiście bombsite. Ta pozycja to Roman. I teraz udamy się w stronę gali. Tutaj mamy jeszcze paczki na C T. Tutaj mamy galę. Tutaj mamy pod schodami na gali. I gala ciągnie się aż do tego miejsca tutaj. I tutaj mamy środek. Tutaj jest spot za zielonymi. Tutaj za tym słupem to palma, najczęściej tak jest nazywany ten, ten spot. Potem mamy lobby, nazywane też przed longiem często. Tutaj mamy anarchię, double doorsy. Tutaj jest spot za niebieskim. Tutaj mamy piasek i podest na longu. Pójdziemy sobie teraz na respa terrorystów, który znajduje się tutaj. Tutaj jest ciemno terro, to przejście. Tutaj jest rampa terro. I wchodzimy sobie do trupy górnej, tunelu górnego. Tam mamy schody w tunelu. I tu mamy trupa dolnego, trupę dolną, tunel dolny, to jest midbox. Tutaj mamy mida C T, brama na B, okno na B, bombsite na B, podest na B, to cała platforma. Mamy samochód na B, tutaj jest ninja. I to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym.